Wcieram to we włosy przed każdym myciem. Mam mocne, lśniące włosy jak po najdroższym zabiegu u fryzjera. Koniec z wypadaniem włosów. Ta domowa maska w zupełności wystarczy. Aby ją przygotować, weź jedno awokado. Najlepiej dojrzałe. Awokado intensywnie nawilża, odżywia i odbudowuje strukturę włosa. Aby je obrać, przekrój je na pół i przekręć w dłoniach. Następnie wyciągnij pestkę, wbijając w nią nóż. Środek pokrój w kratkę. Za pomocą łyżki wyciągnij cały miąższ, przekładając go do miski. Kolejny składnik to oliwa z oliwek. Oliwa głęboko regeneruje, wzmacnia cebulki i dodaje włosom pięknego połysku. Możesz również dodać odrobinę miodu, który nada włosom miękkości i sprężystości. Całość dokładnie rozgnieć i wymieszaj, aż uzyskasz jednolitą, kremową konsystencję. Twoja naturalna maseczka jest gotowa. Nałóż ją na włosy od nasady aż po same końce. Pozostaw na 20 minut, a następnie umyj włosy jak zwykle. Efekt? Włosy są odżywione, gładkie, pełne blasku i miękkie w dotyku. Niczym po profesjonalnym zabiegu w salonie. Regularne stosowanie sprawi, że staną się mocniejsze. Nie będziesz codziennie zbierać ich z podłogi czy szczotki. Wsyp sól do wazeliny. To domowy i niezwykle skuteczny sposób, po którym efekty zobaczysz od razu. Wystarczy zwykła wazelina kosmetyczna, którą większość osób ma w domu, choć niewielu zdaje sobie sprawę, jak szerokie ma zastosowanie. Do małej miski dodaj niecałą, jedną łyżkę wazeliny. Wazelina ma wiele właściwości, które sprawiają, że jest jednym z najbardziej uniwersalnych produktów w pielęgnacji. Następnie dodaj łyżkę soli, najlepiej drobnoziarnistej. To właśnie ten subtelny krok sprawi, że efekt będzie pełniejszy i bardziej zauważalny. Dokładnie wymieszaj, aż powstanie jednolita pasta. Nałóż ją na wybrane partie ciała, masując okrężnymi ruchami. Zostaw na około 10 minut, aby składniki mogły zadziałać, a następnie spłucz ciepłą wodą. Od razu poczujesz, że skóra jest inna. Miękka, napięta, jakby obudzona do życia. Taki domowy i tani peeling solny nie tylko oczyszcza skórę, ale także pobudza mikrokrążenie, co poprawia jej ukrwienie i dotlenienie komórek. Stosowany regularnie może stać się Twoim sprzymierzeńcem w redukcji celulitu. Celulit to charakterystyczne nierówności skóry spowodowane nagromadzeniem tkanki tłuszczowej pod jej powierzchnią. Wypróbuj, a przekonasz się, że różnicę poczujesz już po pierwszym zabiegu. Kosmetyczki od lat mieszają kawę z kremem Nivea. To kosmetyk, który konkuruje z drogimi produktami pielęgnacyjnymi.
Choć może to brzmieć nietypowo, wystarczy spróbować raz, żeby przekonać się o jego wyjątkowym działaniu. Zaoszczędzisz czas i pieniądze. Wystarczy, że dodasz 2 łyżki kremu Nivea do niewielkiej miski. Dzięki temu skóra staje się miękka, elastyczna i przyjemna w dotyku. Dodaj również 2 łyżki zmielonej kawy. Jej drobinki delikatnie wygładzają i nadają skórze bardziej jednolity wygląd. Kofeina i polifenole zawarte w kawie poprawiają jej wygląd, sprawiając, że staje się bardziej gładka. Na koniec dodaj łyżkę miodu. Miód ma w sobie enzymy, które delikatnie złuszczają naskórek i usuwają martwe komórki. Całość dokładnie wymieszaj, aż uzyskasz jednolitą konsystencję. Ta wyjątkowa mieszanka świetnie sprawdza się jako peeling lub maseczka do twarzy. Stosuj ją 2 razy w tygodniu, a efekty pozytywnie Cię zaskoczą. Twoja skóra będzie wyglądać świeżo, promiennie i zadbanie. Kosmetyczka zdradziła mi ten sekret. Jedwabiście gładkie dłonie, jak po luksusowym zabiegu w salonie kosmetycznym. Zacznij od posypania dłoni cukrem. Jego drobinki złuszczają naskórek. Dodaj trochę kawy rozpuszczalnej. Dzięki niej skóra stanie się gładsza i bardziej jednolita. Wyciśnij sok z połowy cytryny prosto na cukier i kawę. Cytryna nada dłoniom ładniejszy wygląd i pomoże wyrównać koloryt. Na końcu dodaj odrobinę pasty do zębów, która sprawi, że wszystko dobrze się połączy i zadziała dokładniej. Masuj tę mieszankę okrężnymi ruchami przez kilka minut, szczególnie tam, gdzie dłonie są bardziej szorstkie lub zabrudzone. Daj jej chwilę, żeby dobrze się rozprowadziła i zrobiła swoje. Taki domowy peeling możesz wykorzystać również w innych miejscach, gdzie potrzebujesz gładszej powierzchni i bardziej jednolitego koloru. Wystarczy stosować raz w tygodniu, żeby cieszyć się efektami i ładnym wyglądem dłoni. Dodaj limonkę do kremu Nivea. Dzięki niej zyskuje on właściwości porównywalne do luksusowych kosmetyków. Choć ten przepis brzmi dziwnie, to gwarantuję, że sama zaczniesz tak robić. Limonka ma wiele zastosowań w domu i zdrowiu. Cytrusy są bogate w witaminy i minerały. Witamina C zawarta w limonce ma działanie antyoksydacyjne i rozjaśniające. Stymuluje również produkcję kolagenu. W połączeniu z kremem Nivea tworzy produkt, który zaoszczędzi sporo Twojego czasu i pieniędzy. Do połowy opakowania niebieskiego kremu Nivea dodaj około jednej małej łyżki soku z limonki. Następnie dodaj 2 łyżki sproszkowanego mleka, które zawiera naturalny kwas mlekowy. Działa nawilżająco oraz złuszczająco. Całość dokładnie wymieszaj. Do mieszanki dodaj również niecałą małą łyżkę wazeliny. Wazelina zatrzymuje wilgoć w skórze, dzięki czemu staje się ona bardziej nawilżona i elastyczna. Całość wymieszaj.
Połączenie tych trzech składników tworzy super kosmetyk. Taka maseczka jest już gotowa. Nałóż maseczkę na zmarszczki lub suche miejsca na skórze. Wykonaj delikatny masaż i zostaw maseczkę na około 20 minut. Regularne stosowanie poprawia strukturę skóry, nadając jej świeży i młody wygląd. Taka maseczka posłuży Ci na wiele zastosowań. Polej dłoń Coca-Colą. Pokażę Ci, co zrobić, żeby stworzyć ulubiony produkt na co dzień. Będziesz zaskoczony efektem. Weź mydło i zetrzyj całą kostkę na tarce. Przygotuj patelnię i wrzuć na nią starte mydło. Zalej je Coca-Colą. Powinna przykryć wiórki mydła. Podgrzewaj całość na średnim ogniu, cały czas mieszając, aby mikstura się nie przypaliła. Zobaczysz, co cudownego może z tego powstać. Nigdy nie pomyślałbyś, że te składniki można mieszać razem. Gdy wszystko na patelni się rozpuści, zdejmij patelnię z ognia i przelej miksturę do szklanego pojemnika. Poczekaj kilka minut, aż miksturę ostygnie. Po tym czasie powstała mieszanka jest genialną maseczką. Nałóż na skórę i pozostaw na kilkanaście minut. Taka maseczka stymuluje krążenie krwi i nawilża. Stosuj regularnie każdego ranka lub na noc, a efekty Cię mile zaskoczą. Taka domowa maseczka działa lepiej niż wiele drogeryjnych produktów. Twoja skóra będzie Ci za to wdzięczna. Przetnij płatki kosmetyczne na pół i włóż do lodówki. Następnego ranka nie uwierzysz w efekty. Użyj zwykłe bawełniane płatki kosmetyczne. Najczęściej używasz je do zmycia makijażu. Dzisiaj pokażę Ci ich inne zastosowanie. Weź nożyczki i kilka płatków kosmetycznych. Przetnij je na pół. Do szklanki wsyp odrobinę zielonej herbaty. Zalej ją gorącą wodą. Nie zaparzaj jej wrzątkiem. Zielona herbata zawiera wiele witamin. Herbata liściasta, a nie ta z torebek, ma więcej właściwości prozdrowotnych. Ma działanie przeciwmiażdżycowe i przeciwnowotworowe. Kiedy napar ostygnie, uszykuj miseczkę i wlej do niej kilka łyżeczek herbaty. Dodaj małą ilość oleju kokosowego. Odrobina na czubku łyżeczki wystarczy. W ciepłej herbacie olej się rozpuści. Olej kokosowy ma działanie antybakteryjne, przeciwzapalne i przeciwwirusowe. Do miseczki z olejem i herbatą włóż płatki kosmetyczne. Kiedy nasiąkną, wstaw miseczkę do lodówki. Tak możesz je przechowywać dłużej. Nasączone płatki przed użyciem rozciągnij i nakładaj pod oczy. Pozostaw na 20 minut. Cienie pod oczami znikną. Taka maseczka stymuluje krążenie krwi i nawilża. Stosuj regularnie każdego ranka lub na noc, a efekty Cię mile zaskoczą.